Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy wszystkimi limitkami z upgrade'u. Czyli mamy tutaj z Paris Saint-Germain Kyliana Mbappe, z Manchesteru City, Juliana Alvareza z Bayernu, Ryana Gravenbercha, Eduardo Camavinga z Realu, João Felix z Chelsea i Memphis Depay Atletico. dziesięć saszetek z FIFA przygotowałem. Liczymy wszystko za jeden punkcik i pierwsza saszetka. Mamy tutaj logo River Plate. Następnie River Plate Top Keeper Armani. I jest we własnej osobie Dominator Mbappé. jeden zero. Znowu River Plate, Solari, Liverpool i Atletico Mineiro. Czyli saszetka River Plate to była trzy karty tego zespołu. Kolejna saszetka i mamy logo Atletico Mineiro. Następnie fans favorite Blind z Ajaxu. Z Milano Theo Hernandez Magician. Bazoweczki Inter, kapitan Liverpoolu i Juventus Szczęsny. Z Milano mamy line-up i jest Real Madryt, Karim Benzema Giant. Następnie Sporting, Juventus, Barcelona i Brugia. Logo Liverpoolu, Titan Timber Ajax, River Plate, Atletico Mineiro, Inter i Ajax. No jak na razie tylko dwie karty wpadły. Z Interu mamy line-up i pięknie jest rarka Harry Kane z Tottenhamu. Real Madryt, Eder Militao, czyli prowadzi Camavinga na ten moment. Manchester United Maguire, Atletico mamy Witsela i Brugia. Z River Plate mamy Second Skin, następnie Casemiro Manchester United, fansik, Magician Dardai z Fehervaru, Fehervar, Ajax i Lech.
Liverpool Second Skin, Titan Bailey Marsylia, Barcelona, Fehervar, Manchester United i Fehervar. Paris Saint-Germain Line Up, Atletico, Titan Savic, czyli tylko trzy kluby tutaj punktują i mają idealnie po dwie karty. Tottenham i Paris Saint-Germain wychodzi na prowadzenie. Mamy Kimpembe, ale Real goni. Mamy Tchouaméniego i Paris Saint-Germain, Vitinha, czyli na ten moment Mbappé prowadzi w wyścigu. Zostały dwie saszetki. Mamy line-up Lecha z Milanu De Ketelaere, Fansik. Następnie Juventus. Patrzcie, <laughs> dwa razy Di Maria, no masakra. Chelsea, mamy Mendiego. Jeszcze raz Juve. No i zostaje ostatnia saszetka. Czy ona tutaj coś jeszcze zmieni? Liverpool Second Skin. Magician Bruno Fernandes, Manchester United. River Plate, Atletico Mineiro, Ajax i, i River Plate, River Plate. Czyli mamy zwycięstwo Mbappé i Paris Saint-Germain. Cztery karteczki na drugim miejscu Real i Camavinga, a na trzecim z Atletico Depay. Także moi kochani, to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.